Tak. No to panie prezesie, to ja już tu za związek podpisuję. Że wychowamy przyszłego reprezentanta Polski.
A ja
Jeszcze raz serdecznie dziękuję bardzo.
życzyłbym sobie tego i panu prezesowi również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, droga młodzieży, drodzy sportowcy, dzisiaj mamy szczególny dzień, ponieważ podpisujemy z panem prezesem Śląskiego Związku Piłki Nożnej umowę pomocy przez naszą grupę, grupę kapitałową FASING, gdzie przez najbliższe 3 lata deklarujemy, że będziemy wspierali nową Akademię Młodzieżową Piłkarską. Będziemy wspomagali młodzież, która będzie szczególnie potrzebowała tej pomocy. Wiemy, że ona jest bardzo ważna niejednokrotnie dla tych osób, które trochę dalej mają do boisk piłkarskich, trochę dalej do różnego rodzaju zorganizowanego sportu. Dlatego taka inicjatywa tutaj pana prezesa Kuli, który postanowił powołać właśnie z Urzędem Marszałkowskim Akademię Piłkarską na pięknym Stadionie Śląskim, no spotkała się z dużym zainteresowaniem i spotkała się z dużą aprobatą tu ze strony zarządu Grupy Kapitałowej FASING. Uważam, że tak na swoim przykładzie, że piłka nożna, w ogóle sport, ponieważ trenowałem też lekką atletykę, nie tylko piłkę nożną, dużo pomogła mi w moim życiu, że spowodowała zwiększenie mojej dyscypliny codziennej, codziennego życia, codziennej pracy, codziennej nauki i wyzwoliła dodatkową energię, która zaowocowała tym, że no mogłem tą firmę, naszą grupę rozwinąć, tworzyć i tak już przez 30 lat w niej pracować. W związku z tym no uważam, że sport w naszym życiu odgrywa bardzo dużą rolę, kształtuje nasze charaktery, powoduje tą dyscyplinę i pracy, i życia. Dlatego kierując się taką społeczną misją firmy, jak społeczna misja pomocy dla młodzieży, dla dzieci chcącej i uczyć się, i aktywnie uczestniczyć w sporcie, no uważam, że taka pomoc z naszej grupy powinna być. Także życzę wszystkim cudownych efektów, dużych efektów w życiu osobistym, a przede wszystkim w sporcie. Dziękuję.